Parafrazując słowa księdza Twardowskiego, śpieszmy się fotografować drzewa w Sosnowcu, bo tak szybko są wycinane.
Znajdujemy się akuratnie w Sosnowcu. Co się dzieje? Za dużo betonu, za mało zieleni.
To znaczy od kilku lat, zwłaszcza od kadencji Arkadiusza Chęcińskiego, przybyło tak zwanej betonozy. Już dwa lata temu organizowałem protest w sprawie nadmiernych wycinek, a teraz to przyspiesza. Co chwilę mamy wycinki pod Panattoni, pod magazyny, pod Biedronkę. Ja pochodzę akurat z Sosnowca Kazimierza Górniczego, gdzie kilkumetrowe topole zostały wycięte też, bo trzeba było zrobić nowy Pepco. Tam, gdzie był targ i ludzie mogli kupować bezpośrednio, powiedzmy, od polskich przedstawicieli. Wiadomo, nie ręczę za towar, czy był bezpośrednio od nich, ale został nagle zlikwidowany, wycięte zostały drzewa, które miały powyżej dwóch metrów w obwodzie i kilka tygodni później powstał Aldi, więc co chwila są jakieś nowe wycinki, więc parafrazując słowa księdza Twardowskiego, śpieszmy się fotografować drzewa w Sosnowcu, bo tak szybko są wycinane.
Ale ktoś ku temu pozwolił, tak? Jak się to w ogóle zaczęło? Niech pan to odpowie, jaki moment, kto w ogóle dał przyzwolenie na to, że tutaj ma być najprawdopodobniej ten park zlikwidowany?
Tak, to znaczy tutaj Park Popiełuszki, powiem szczerze, o tej inicjatywie dowiedziałem się od strony społecznej tak dla Zielonego Zagórza i zacząłem czynnie uczestniczyć, między innymi zorganizowałem protest w obronie tego parku. I sytuacja jest taka, że jak mówi przyrodnik i ekolog Wojciech Zarzycki, wystarczyłoby tutaj posprzątać śmieci i uwaga, można by przeprocedować tak zwany park naturalistyczny, czyli bez ingerencji człowieka, z miejscem na wypoczynek i tego chciała strona społeczna. Tymczasem bardzo dużo trudu, o czym też pisze właśnie Wojciech Zarzycki, sosnowiecki magistrat sobie zadał, żeby zrobić z tego parku miejsce pod kolejną zabudowę. Mieszkańcy protestowali, w petycji podpisało się kilkaset osób. Na jednej z takich komisji, gdzie też byłem obecny, prowadząca komisję z kolei stwierdziła, że trzeba właśnie tu postawić bloki, bo odbiera telefony od mieszkańców, którzy chcą już tu mieszkać. I to jest bardzo dziwne, bo jeżeli nie ma oficjalnych planów zabudowy, nie ma jeszcze ustawy, a ktoś już dzwoni, czyli powiedzmy przechodzi obok parku i mówi, tak, chcę tu mieszkać i dzwoni do urzędu, tylko na sesjach, które były poświęcone właśnie temu parkowi, jakoś tych przeciwników, adwersarzy, żeby zrobić z tego parku, tak jak mówię, który tu widzimy, park naturalistyczny, nie było. Potem kolejna sytuacja, e, zastępca prezydenta Chęcińskiego, czyli pan Zarzycki, mówi, że wsłuchał się w głosy mieszkańców i uwaga, bo y, głos mieszkańców jest taki, że by nie było żadnych bloków, żadnej budowli tutaj, tylko zostawić park tak jak jest, bo to jest kolejny taki pas zieleni, który wytną i z czym my zostaniemy. Na co prezydent Zastrzeżyński powiedział, że się wsłuchał w głosy mieszkańców i będzie społeczny deweloper. Czyli jak to się mówi po chłopsku, nie kijem ino połą, czyli mieszkańcy nie chcą żadnych bloków, Urząd Miejski Sosnowca jak zwykle mówi, że się wsłuchał w głosy mieszkańców i będzie społeczny deweloper, co ma oznaczać, że niby mniej drzew pójdzie pod wycinkę. Moim zdaniem jest to taka hipokryzja, bo na sesji, jednej z sesji jubileuszowych mówili o tak zwanym zielonym Sosnowcu. Jeżeli chodzi o historię, to sama nazwa Sosnowiec etymologicznie wywodzi się z lasów sosnowych, które kiedyś porastały tą ziemię. Tymczasem na potęgę y, mamy teraz, nie wiem, czy się robi u nas biedronkowiec, betonowiec, bo co chwila mamy wycinki pod różne inicjatywy, zwłaszcza pod deweloperkę, a tych miejsc zieleni i rekreacji jest coraz mniej. Pracuję aktualnie nad e, zaskarżeniem z uwagi na ustawę o samorządzie, ale z tego co wiem, bo tak dla Zielonego Zagórza składało różne petycje i za każdym razem termin odpowiedzi, mimo że to reguluje przecież kodeks postępowania administracyjnego, był odrzucony. Dziwne jest za każdym razem też takie chwyty erystyczne prezydenta Chęcińskiego, bo nie pierwszy raz z nim walczę, jeżeli chodzi o tak zwaną ekologię, bo mówi się o ekologii, a na potęgę wycina drzewa, więc moim zdaniem to jest trochę dziwne. Tym bardziej, że według oficjalnej narracji mamy ocieplenie klimatu, a przypomnijmy, że każde standardowe badanie pokazuje, że wchodząc z terenu dobrze oświetlonego do terenu leśnego, różnica temperatur jest momentalnie dziesięć stopni na minus, dziesięć stopni minus od tej temperatury wyjściowej. Więc jakim sposobem, mówiąc o ociepleniu klimatu i walce też o ekologicznym Sosnowcu, na potęgę się tutaj wycina. Więc każdy próbuje we własnym tonie zaskarżyć tą ustawę. Z tym, że tutaj mamy, tak jak mówię, erystykę prezydenta Sosnowca, który za każdym razem się tłumaczy, jeżeli nie postawimy bloków, gdzie ci ludzie pójdą mieszkać, że nie przyjadą do Sosnowca. I tu chciałbym panu prezydentowi Chęcińskiemu zacytować badania między innymi Uniwersytetu Śląskiego w sprawie depopulacji Sosnowca. Bo okazuje się, że w latach osiemdziesiątych Sosnowiec liczył około dwieście sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Na początku dwudziestego pierwszego wieku już ta liczba yy, podają między dwieście dwadzieścia a dwieście dwadzieścia pięć tysięcy, a aktualnie się przyjmuje w granicach stu osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy. Więc może to nie chodzi o to, żeby mieć kolejne bloki, bo sukcesywnie nam przybywa osiedli mieszkaniowych, tylko może chodzi o jakieś tereny zielone, żeby Sosnowiec się wyróżniał, nie podążał tropem innych miast, bo przypomnijmy, że w Krakowie się słyszy o inicjatywach, gdzie właśnie powstają nowe tereny zielone z uwagi na właśnie ekologię. Więc może to byłby dobry przykład, żeby tutaj ludzie chcieli się osiedlać. Hipokryzją jest tak zwana właśnie ekologia, bo byłem też obecny na sesji, gdzie otwierano nowe egzotarium. I puszczono tam film, sądzę, że za grube pieniądze, ponieważ głosem lektorskim była pani Krystyna Czubówna. Film majstersztyk, mogę przyznać, ale uwaga, film był o czym? O dzikiej przyrodzie maczek, gdzie maczki to płuca Sosnowca.
A puścili film, tak jak mówię, o jakie tam są ptaki, jakie tam zwierzęta chronione. A już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku była taka sesja, na której przegłosowano przebudowę fragmentów, czyli przegłosowano po prostu zmianę planu organizacyjnego, że część terenów na Maczkach będzie zastąpiona działkami budowlanymi. Więc jak to się ma właśnie do dzikiej przyrody Maczek i otwarcia egzotarium, które, tak jak mówię, z całym szacunkiem można tam chodzić, jest świetne miejsce, ale to jest coś sztucznego w przyrodzie Sosnowca, a tam, gdzie rzeczywiście płuca Sosnowca, czyli Maczki, przegłosowano plan zabudowy pod działki i uwaga, wtedy tylko jedna radna, z tego co sprawdziłem, pani Zmarzlińska-Kulik, głosowała przeciw, sześciu radnych bodaj, że się wstrzymało, cała reszta była za. Czyli to, co pan prezydent Chęciński chce odnośnie betonozy, za każdym razem ma poparcie u innych radnych. Pytanie to jest wręcz, mnie to boli, czy to jest jakieś maniactwo, bo za każdym razem musi być deweloperka i za każdym razem prezydent Chęciński mówi, że to jest dla mieszkańców. Przypominam, że kilkaset mieszkańców podpisało petycję i nie chce żadnych tutaj bloków, czyli chcą zostawić ten teren takim, jakim jest, żeby tu można było odpoczywać, a tymczasem te bloki, pytanie dla kogo? I, i też byłem atakowany, jak i inni, którzy protestowali, ponieważ pan prezydent Chęciński na sesji dotyczącej właśnie między innymi, gdzie miało być głosowanie terenu w sprawie parku przy ulicy Popiełuszki, tutaj obok kościoła Świętego Joachima, pan prezydent Chęciński powiedział, że sprzeciwiają się, uwaga, wąska grupa, która ma w tym interesy. Ja się pytam, czy freudowsko pan prezydent Chęciński nie powiedział o swoich interesach i deweloperze, no bo inaczej nie mogę powiedzieć, jeżeli mieszkańcy, którzy tu mieszkają naprzeciwko, nie chcą wysokich bloków, przypomnijmy, że tu już mamy jedną budowlę obok i kolejne, to może to jest ta wąska grupa interesów, to chyba nie do nas. Jeżeli ktoś chce zobaczyć tutaj, jakie ma elementy przyrody, to polecam serdecznie na kanale wpisać spacer z profesor Kazimierą Malikówną i tam można zobaczyć. Jeszcze chwilę powiem tylko o tak zwanych nasadzeniach zastępczych. Bo jeżeli chodzi o nasadzenia zastępcze, bo tutaj oczywiście deweloper, czy społeczny, czy inna nazwa, wytnie większość tych drzew, a potem y, może być kolejna ustawa, gdzie z tych trzydziestu procent, które zostawi, znowu będą jakieś wycięcia, bo ktoś będzie chciał poszerzyć parking, ktoś poszerzyć garaż. To są takie elementy, które się sprawdzają. I teraz jeżeli chodzi o badania nad drzewami zastępczymi, to y, trzeba kilka miesięcy, żeby to drzewo się przyjęło, a i tak siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent tych drzew po pięciu latach ulega y, uschnięciu. I to można sprawdzić bardzo dokładnie, bo podobnymi tematami zajmuje się na przykład Fundacja Wisła w Warszawie i też zmaga się z taką bandycką deweloperką, bo nie mogę powiedzieć inaczej, za każdym razem jest tylko tłumaczenie dla mieszkańców, tymczasem to jest Lex Developer. Można też często takie artykuły przeczytać na portalach mainstreamowych typu Wyborcza, jeżeli chodzi o Sosnowiec i Maczki. Jeszcze tutaj Kolejna hipokryzja, że radni łącznie z prezydentem podpisali się na przykład przeciwko wycince Parku Zagórskiego do Lasów Państwowych, przeciwko wycince elementów boru w okolicy osiedla Juliusz, ale gdy jest jakakolwiek wycinka tutaj pod nowy sklep lub nowe osiedle, to nie ma takiej dyskusji. Strony, które są, na przykład ja publikowałem nagrania z, z pewnych wycinek na stronie Kazimierz Internetowa Przestrzeń dla Mieszkańców lub innych podobnych i uwaga, to jest zaraz usunięte, więc, bo strony są kontrolowane przez radnych. Więc jeżeli mówimy o ekologii, no to zacznijmy działać, yy, że tak powiem, ekologicznie i w interesie mieszkańców, bo przypomnijmy, że zgodnie z artykułem czwartym Konstytucji to my jesteśmy władzą zwierzchnią.
Obok kościoła pod wezwaniem świętego Joachima znajduje się, jak to co niektórzy mieszkańcy określają, park. Znajdują się tam drzewa i tak dalej, natomiast yy, ma być to miejsce w cudzysłowie zabetonowane.
Sprawa wygląda w ten sposób, że tak naprawdę park znajduje się po drugiej stronie ulicy, wokół dawnego szpitala numer dwa. Obok kościoła znajduje się gródek rycerski, któremu nic nie grozi, bowiem radni w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego zapisali brak możliwości jakiejkolwiek zabudowy w tym miejscu. To jest zieleń, będzie zieleń, nic się tutaj nie zmieni. Natomiast wspomniany obszar to jest taka sama działka jak ta, na której mieszkańcy kupili nie tak dawno, bo kilka miesięcy temu w nowym bloku swoje mieszkania. No i na dobrą sprawę wielu z nich nie podoba się to, że obok będzie podobne budownictwo. Nie biorą niestety pod uwagę faktu, że sami kupili mieszkania w miejscu, które też było wcześniej zielone.
Proszę mi powiedzieć, ale czy nie warto zostawić ten teren i właśnie zagospodarować go jako park naturalistyczny?
Warto zostawić Gródek Rycerski, warto zostawić park przy Pałacu Mieroszewskich, przy dawnym szpitalu i te dwa elementy, które znajdują się tuż obok, są wpisane w miejscowych planach jako tereny zielone, nic im nie grozi. Natomiast tutaj, podobnie jak działka, na której został wybudowany tak zwany stary browar, w miejscowym planie wpisana jest jako wykorzystanie do budownictwa mieszkaniowego.
W Sosnowcu panuje raczej depopulacja. Czy naprawdę jest istotne, aby powstało kolejne osiedle?
Jeżeli chcemy walczyć z depopulacją, to musimy dawać mieszkańcom możliwości zamieszkania w Sosnowcu. Jak to inaczej zrobić?
Dlaczego właśnie mieszkańcy w tym rejonie walczą o ten teren?
Dlatego, że e, uważają, że nic ponad ich blokiem nie powinno wokół się wybudować.
Jednak to są płuca Sosnowca.
Płuca Sosnowca to jest między innymi Park Mieroszewskich, czy też Gródek Rycerski. Warto też podkreślić, że Sosnowiec w rankingach tworzonych przez Główny Urząd Statystyczny, czyli w rankingach, na których nie mamy wpływu, jeśli chodzi o tereny zielone, to od wielu lat ten wskaźnik rośnie i o tym niestety nie chcą słyszeć osoby, które w tym rejonie funkcjonują. Ta liczba terenów zielonych w Sosnowcu rośnie.